Dzisiaj mam specjalną robotę. Będę coś robił. Mam tu robótkę. Będę... Drzewa już nawiozłem. Dzisiaj jeszcze pójdę tam trochę ogarnąć. No i będę ciął grubsze, bo drobne to drobne też drobne pójdą. A teraz się dobieram do... Będę robił takie... O, zepsuty. O, ho, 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 ho. Będę kisił normalnie, tak jak ogórki. Robił korniszony. Tylko to będę przecinał tak. No takie na trzy. I będę ich napychał w słoiki. To też się nadaje do kiszenia. Zdążyłem zauważyć, że super jest. Mam słoik. Będę robił tak. Później roztwór zagotuję. Szklankę octu, 4 szklanki, no 4 szklanki wody. Przyprawy dodam i proste. To można tak samo robić jak ogórki. Ja z początku nie wiedziałem, aż mi kolega powiedział, że Heniu, to się też nadaje. I właśnie spróbowałem, zrobiłem parę słoiki z cukinii, są bardzo dobre. Mogłem nawet zeżyć, narobić placków, ale ładuję w słoiki. Bardzo mi to Grzesiu posmakowało, coś tam mi powiedział. I napycham sobie w słoiki. I tak samo będę robił, bo już ogórki mi się wykończyły. O, to jest jakaś końcóweczka. No, jest cukinia jeszcze rośnie. Można cukinię robić. A widzicie, jakie dobre to marynowane. Pychota. To załaduję do słoika. Napychamy ładnie. Później się ładnie wyciąga i się je. Są pyszne. Polecam wam tak samo robić. No to parę młodych zerwałem cukinii. No i dobieram się do roboty. Popukałem, teraz sobie dłubię. Można to dać na 4. O tak.
Ostatnie podręki cukinii. Ale ja coś się nie bawię. Jak mam robić, to robię. I żadnych problemów nie ma. Jak u mnie, tak robię. Niedawno ciąłem drzewo, teraz co innego robię, wiecie, to tak właśnie tu jest. No właśnie, dodam przypraw. Dodam marchewki, pietruszki, jak się będzie woda gotować. I o. Zaleję to i jest gotowe. Następny słoiczek. Wysokościowe, takie nie więcej. No, ten będzie. Ten trochę za duży jest. Ale zaraz znajdziemy coś specjalnego. O, ten się nadaje. Ten to schowamy. Mam te słoiki wszystkie naszykowane, także nie mam z tym problemu. To obcinamy końcówki. Końcówki są niepotrzebne. I będziemy robić tak. Na wolniutko, nie ma co się śpieszyć. Nikt mnie nie goni. Jestem na urlopie. Jakby ktoś się pytał. Jestem na urlopie, robię co chcę. A może parę krążków zrobimy, też krążki są potrzebne. Bo w krążkach też można robić tak, hop. I do słoika. W krążkach też może być. Wcale to nie przeszkadza. O, super. Teraz napchamy sobie do słoika. Gdzieś musi wejść. Są dziury takie. O, bo napychamy. A to co? O. Wszystkie rzeczy tak można robić. Kawałki. Dobre, dobre do gryzienia. To też hop. To już się nie nadaje. Hop. O. I następnego. No, dobrze. Następnego szykujemy. I tak cały czas, cały czas. Jak widzicie. O, tu mam trochę większego. To będę podłużne będę robił. Jak wysokie. No takie. O, teraz będziemy robić paseczki. Raz takie, raz takie. I będziemy napychać.
Bardzo dobre są. Nie myślałem, że one są takie fajne, tam apetyczne. O. Naszykujemy wody w tym garnku. No tam wchodzi 7 słoiki. Nie myślałem, że jeszcze będę robił, no ale skoro rosną, to na co będę czekał. Pięknie ponapychamy. Ładnie wchodzą. Pięknie napchane. Fajnie wyglądają. Jeszcze tutaj jeden został, to krążki się zrobi. Na wierzch. Tu na wierzch krążki puścimy. Tylko trzeba będzie przeciąć, żeby tam weszło. Jeszcze jeden może słoik wyjdzie. Ładnie trzeba ponapychać. Tutaj jeszcze w tym słoiku. O, robotę sobie nadałem znowu. Miałem coś innego robić. No już mam 3 słoiki. Następnego. Taki sam. Tak, taki sam. Ładujemy. To są mniejsze zostały. No to inaczej ich zrobimy. Mniejszych będzie inaczej. Światowy youtuber poleca. Cukinia w marynacie. Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracaj do Tatr. Taka piosenka kiedyś była, śpiewałem sobie na live'ach i czasem mi się przypominają. I tak sobie podśpiewuję: góralu, czy ci nie żal? Oho, to jakiś trefny, brązowy. Góralu, wracaj do hal. No. No tak nie przeszkadza mi, że mnie cały świat ogląda. Winko już bulgocze, już dzisiaj porobiłem wszystko. Półtora wiadra miąższu zmiażdżonego.
O, dobra. To jeszcze mi jeden został. No, powinno się zmieścić. Podokładam. 4 słoiki starczy. Roztwór trzeba będzie zrobić. Dodać przypraw. O, popsuta jakiś? Cały? Popsuty. Cholera. O, jeden krążek co został. Cholera, co zrobić, to ja nie wiem. Zepsuta. Dziady, jady. Tu jest. Tu nie ma. Zepsuty. Zgnity. Po prostu się zepsuł. Gdzieś nie wiem jak, dlaczego i co. To mamy. To mam mniejszy słoik. Będzie. To to przełożę do mniejszego. Akurat się zmieściło. Wyszły 3 słoiki. No, ewentualnie 3 też mogą być. Inny garnek. Tu mam mniejsze garnki. 3 słoiki to zaraz zrobię. Roztwór muszę zagotować, bo nie mam roztworu nic. A roztwór znaczy, to jest prosty. Muszę to wyjąć trochę. Muszę poukładać. Roztwór jest prosty. Można nawet zrobić drobniejszych. Więcej będzie. Lepiej będzie się gryźć. Drobniutkie będą, będzie lepsze. Szybko będzie się gryzło. Chrup, chrup i poszło, chrup, chrup i poszło. Hop. Będzie tam podchodzi. No akurat będzie. Drobne też mogą być. Jak mówią, drobny do dupy niepodobny, ale podobny. Akurat będzie słoiczek. Pomyślałem sobie pokraić na drobno. No i akurat pasuje. Jest słoik. To jeszcze ten.
Super. No, widzicie, jak ja sprytny. Jak. No i wszędzie mamy już 4 słoiki. 4 słoiki zrobiłem. Jak ja spryciara? Teraz trzeba zrobić roztworu. Roztwór znaczy się szklankę octu, 4 szklanki wody, ziele angielskie, liść laurowy i wszystko. Ekstra. I tak właśnie trzeba, kochani, zrobić. Zima może być ciężka, a może być lekka. Nic nie wiadomo. Także wszystkim Państwu życzę zdrowia od światłego youtubera z Polski.